Jeśli chcesz zademonstrować swoją siłę, to niewątpliwie świetnym sposobem na to będzie wyciśnięcie albo podniesienie czegoś nad głowę. Dlatego dzisiaj dowiesz się, w jaki sposób, w jaki poprawny sposób wycisnąć odważnik kettlebell nad głowę. Zapraszam. Aby poprawnie wykonać to ćwiczenie, będziesz potrzebował umiejętności poprawnego chwytu ketla, który prezentowałem w poprzednim odcinku, dlatego odnośnik masz na górze ekranu. Nadrób zaległości, jeśli jeszcze tego nie przerobiłeś, i lecimy dalej. Zaczynamy w pozycji front rack, gdzie trzymamy ramię blisko ciała, lekko wysunięte w przód. Nadgarstek wyprostowany. Stajemy na szerokość bioder, kolana zablokowane, brzuch aktywny, drugie ramię czekające w gotowości do spięcia. Ruch rozpoczynamy od wdechu i zaciśnięcia drugiej ręki w celu zwiększenia napięcia. Wyciskamy ketla, zaczynając od odwiedzenia ramienia na zewnątrz z jednoczesnym pchaniem ramienia w górę. W trakcie ruchu obracamy ramię tak, aby na końcu odważnik znalazł się z tyłu. W pozycji overhead, czyli trzymając ciężar nad głową, blokujemy łokieć i osadzamy łopatkę w dolnym położeniu. Przed rozpoczęciem zejścia nabieramy ponownie powietrza, spinamy ciało i analogicznie opuszczamy ketla dokładnie w taki sposób, w jaki go wycisnęliśmy. Podczas ruchu aktywnie pracujemy obręczą barkową, jednak całe ciało pomaga nam poprzez swoje napięcie. Wykonując więcej powtórzeń w serii, można wykonywać wdech oraz wydech jedynie na górze ruchu, aby nie zatrzymywać się zbyt długo w dolnej pozycji i tym samym tracić siły. Pomoc kolanem. Brak spięcia i nierówno ułożone barki. Brak rotacji ramienia. Brak aktywnego opuszczania. Przy bardzo ciężkich powtórzeniach możesz pomóc sobie za pomocą ściągania ramienia, czyli zamiast trzymać ramię prostopadle do tułowia, trzymaj je w górze i w momencie wyciśnięcia ściągnij je energicznie w dół, jakbyś ciągnął za ciężką linę.
Tyle na dzisiaj. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Zbliżamy się już powoli do końca serii, jeśli chodzi o ćwiczenia z ketlami. Zostały nam jeszcze dwa ćwiczenia podstawowe do omówienia, ale dawajcie też znać w komentarzu, jakie dalsze serie chcielibyście, żebym zaczynał i kontynuował. Dzięki za dzisiaj, czołem.